Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Konus97, jest dzisiaj ze mną Patronex.pl.
No siema.
I dzisiaj specjalnie na 50 widzów zagramy sobie w Medal of Honor Warfighter.
No i gramy przeciwko sobie. Bo za cholerę nie wiem, jak to się ustawia, żeby grać razem.
Niestety.
No ale cóż.
O, dobra. Dwóch wyeliminowanych. No, źle podeszłem, trudno.
No.
Ale na razie staty na plusie. Ostatnia runda, jaką grałem, mi fatalnie poszła, grałem snajperem. O, to była taka rozgrzewka. I tak się rozgrzałem, że się wcale nie rozgrzałem, tylko lamiłem jak...
Omega. Ludzie mi przed twarzą wybuchają.
No, matko, skąd? Mister Chomiak, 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 kurde, jakie niki.
Bo to chomiki.
O. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, tam widziałem kogoś. Widziałem, będzie Tomahawk.
No Jesus!
Jest, upokorzenie, Patronex.
Ej, jak to działa? Mała siekierka.
Jest, dwóch. Jest, idzie mi nieźle. Gram teraz z Kanadyjczykiem, szturmowcem. Jakby co.
No bo ja gram od wczoraj, to ja się wiele tam nie nauczyłem.
No wiem, wiem, wiem. Ja już mam tą grę od dawna, ale jakoś nie mam weny, ani nie wiem z kim pograć praktycznie. Bo mało osób lubi tą grę. A poczekajcie, poczekajcie, za chwilkę wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Muszę na chwilę przerwać.
Oho, zabiłem kogoś.
To bardzo dobrze. O. Zobaczymy, jakie statystyki. 6 do 4, nie jest źle. Ale mieliśmy przecież wziąć i moździerz 4. Gdzie by to puścić? Żeby dużo killi było.
Okej, tam to puścimy.
Jakaś muzyczka gra.
Boom, jeden. Drugi, trzeci. Dobra, i mam 8 do 4. Dwóch zabiliśmy. Jeden broń, drugi moździerz. Jest git. Statystyki 2-0 nie są złe.
O jo! Z czego ty strzelasz?
Ode mnie padłeś coś.
No, a z czego ty strzelasz?
Nie, nawet nie pamiętam nazwy broni. Lecimy granacika, bo tam ktoś biegł. Dobra, przebiegniemy sobie tutaj. O Jezu, myślę, że coś tu będzie. Dobra, przebiegniemy sobie jeszcze tutaj. Tutaj.
Niech się niszczy.
Ło.
O, konusik.
Dwójeczka.
Gonię cię.
Nie! Ajajaj, snajper. Ale nie było headshota. Jakie statystyki? Ale zobaczymy. Jak mam dobre, to wiadomo, zawsze pokażę na filmie, ale jak mam złe, to nigdy.
<laughs>
O, 11 do 5, no. Wow, headshot jak nic. Jest, widzicie? Jak jest celownik, to jest headshot tutaj. W BF-ie mi dużo osób mówiło, że takie sala u mnie za Chiny się nigdy nie wyświetla. Może nikt mi headshota nigdy nie trafił.
Haha. Się pokazuje takie dziwne coś. Jak się strzela.
Nie, nie tutaj. Tam.
Konus, co tam stoisz? Bo cię widzę.
Ja nie. Skąd wiesz, że to ja?
Chyba do ciebie strzela. Nie wiem.
No ktoś do mnie strzelił, ale nie wiem kto.
20 HP mam, czujesz?
No ja nieraz miałem jeden, przeżywałem, ale dobra.
No wiesz.
Ja ci mogę do zera nieraz zmniejszyć.
Co by tu wziąć? Zmień klasę, kogo by tu wziąć?
Partner się odrodzi zaraz. No. Ale już widzę, nie jest ziomek, 69 level. Ja mam dopiero 38.
Ja mam ósmy.
A. Ale dobra, jakoś tam się nauczę grać w to. W BF-ie też wolno łapałem, ale w medalu za szybko się levele trochę zbija.
Wow. KMista Wielka Brytania odblokowane. O kurde, mina. Jak się szybko przebiegnie przez minę, to się przeżyje nawet.
Możliwe. Nie wiem, nie przebiegam przez miny, wolę się cofnąć w drugą stronę. I tak nieraz przeżyję.
Ale właśnie.
Jest! Zabity! 3 zdrowia. Patrzcie.
Starszy szereg.
Yeah! Ale całą sekcję grałem. A, 14-7, 2-0 znowu. Jest moc.
Ale jest coraz lepiej, bo jak do kogoś strzelam, to praktycznie nawet do niego trafiam. A tak to nigdy nie trafiałem.
I widzisz.
Juhu.
Też się uczyłem kiedyś.
Zawsze.
A dalej się uczę jednak.
Ja wolę w Battlefield. Lepsze.
Też wolę Battlefielda, ale dobra. No, przegraliśmy, nasza sekcja przegrała niestety. Nie wszyscy grali tak. Widzimy jakieś tam 2-7. No, w tamtą rundę przede mną przegraliśmy, ale dobra.
<gasps> No.
O. Jeszcze jedną rundkę zagramy, czy?
Chyba nie.
No to dobra, my wam serdecznie dziękujemy za obejrzenie takiego krótkiego odcineczka.
No.
Trzymajcie się i nara. Dziękuję wam jeszcze raz za 50 widzów. Mam nadzieję, że ta liczba się podwoi.
To ja też dziękuję za konusa.
Dzięki i narka.
No, siema.